Dzień dobry, dzień dobry. 2 listopad. Ta pogoda na szczęście jest ok. Niedziela przed obiadem. Godzina, już mówimy. Nie widać. Widać? Na 21. Czyli jeszcze 50 minut spaceru. Daj tą piłkę! Także jeszcze jest co chodzić. A już z pół godziny spacerujemy, także dzisiaj taki fajny spacerek, dosyć długi, ale dobrze, bo wagę naprawiłem, znaczy naprawiłem, baterię wymieniłem i kurwa za dużo. Trzeba znowu coś przycisnąć. Ale jest nadzieja, bo we wtorek idę do pracy, taką sobie znalazłem na razie, <coughs> zanim tam się ogarnę z tą pracą docelową. No i tam trzeba się trochę będzie naschylać, więc dobrze. Choćby z tego powodu jestem zadowolony. Ale chodź do mnie, chodź tutaj do mnie. Odejdź, odejdź, odejdź. Jadę tam we wtorek. Uff. Jutro ostatni dzień laby. Chyba. <laughs> No nic, ale mam problem, bo muszę, kurde, odebrać kolegę, bo przyjeżdża na syna urodziny w piątek, muszę go odebrać. Później muszę go zawieźć. Zobaczymy, zobaczymy. A może mnie nie będą chcieli w tej pracy, powiedzą, że jestem za głupi, albo za stary, albo za cienki bolek. Różnie może być. Zobaczymy. Ech, co tam się działo wczoraj? Wczoraj coś tam nagrałem, tylko chyba tego filmu jeszcze nie puściłem w świat. Co tam się dzieje? Jakiś dom. A, tam mecz jest. Ech, no kurwa, czy to nie jest pięknie? Niech mi ktoś powie. Za free. Za darmo. Dla mnie jest kurwa zajebiście. I będę to powtarzał jak głupi. Każdy ma takie miejsca w okolicy, a nawet i piękniejsze. Wystarczy dupsko ruszyć, kurwa, na pół godziny gdzieś przejść w prawo, w lewo, do przodu, do tyłu. Gdzieś takie miejsce jest. No, tam piesek idzie, więc pójdziemy tędy, żeby nie było kolizji. A to jest zresztą piesek, ja go znam, ale po co Adelkę stresować. Wczoraj biedna się bała, bo ktoś petardy, te fajerwerki, jakiś idiota, kurwa, strzelał. No to przez chwilę będzie głośno, bo ja mówię, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, to są drzewa i jest zasłonięte. Tutaj jest taka przestrzeń, no. Więc będzie wiało przez chwilę, ale tylko przez chwilę, bo my się zaraz tu schowamy.
No i pies na głowie mi stał, kurwa. Przez jakiegoś barana. Adelka, chodź. To ja mówię, pies, który ma jeszcze właścicieli, znaczy no, mieszka w domu z ludźmi, człowiek go może przytulić, żeby się przestał bać. No to jest jeszcze, powiedzmy, dobra, a te wszystkie zwierzęta, które sobie tam gdzieś same muszą radzić. Kurwa, no przecież to jest trauma. Paru baranów się ucieszy, kurwa. Jakim trzeba być, kurwa, debilem, żeby iść do sklepu, wydać swoje własne pieniądze, ciężko zarobione. Czasami musi ciężko na te pieniądze zapierdalać gdzieś jakiejś, kurwa, hurtowni czy tam na budowie. Tylko po to, by potem to wszystko wypierdolić w powietrze, kurwa. <laughs> Mam minutę, kurwa, zabawy, kurwa. Wow, kurwa, zajebiście. Minutę, kurwa. Potem już chuj. Tu jest zajebiście, tędy pójdziemy. Ślicznie jest, kurwa. Jesień też jest fajna, mówię, kurwa, każda pora roku można znaleźć coś fajnego w każdej. Ale się drą. No ale grają chłopaki, nie się drą. Po to przychodzą, żeby się powyżywać, także kurwa zajebiście. Tylko po to, żeby kurwa przez minutę być bohaterem, kurwa, na wsi. Bo on wypierdoli petardę. <laughs> Kurwa. I jest kozakiem, kurwa. A wszyscy inni myślą inaczej, debilu, kurwa. Jesteś głupi, kurwa. Wydałeś pieniądze, kurwa, i wszyscy, i widzisz dokładnie to samo, co ten gościu, który stoi obok ciebie, kurwa, i nie wydał złotówki, kurwa. I też się cieszy, kurwa, tylko się cieszy, że mówi, kurwa, jaki to jest debil, patrz. <laughs> Taka jest prawda o tych, kurwa, co mają w łbie, że jak strzelają, to myślą, że oni są jacyś wyjątkowi, kurwa. Tak, jesteś wyjątkowym debilem, kurwa. To ci mogę powiedzieć. Kurwa, egoistą pierdolonym, który się nie zastanawia, kurwa, co się dzieje, kurwa, przy okazji tego, kurwa, gówna. O, dwójeczka. Już druga. Ale ani jedna, ani drugiej nie sprzątałem, bo jedna była w ogródku, jeszcze nie sprzątałem, a druga była teraz. Jak mówię, ja w takich miejscach nie sprzątam. Bo uważam, że we wszystkim trzeba znaleźć jakiś środek, kurwa. Środek złoty, kurwa. Taki jakiś, kurwa, balans. A nie lecieć, kurwa, tak jak jest, kurwa, napisane, albo tak jak tam coś, kurwa, ktoś powiedział. Trzeba czasami przemyśleć każdą sytuację w sumie trzeba przemyśleć.
Ja tak mam, że kurwa jak ktoś mi coś mówi, jakiś fakt, nie wiem, jakiś tam mówi, że na przykład tam kurwa coś tam. To ja od razu kurwa mi się włącza taki kurwa, to nie jest, że zawsze mi się włącza, ale z reguły mi się włącza, czy to w ogóle, co ten gościu gada, czy to w ogóle ma sens, czy to jest w ogóle możliwe. Bo bardzo często kurwa się okazuje, że od razu mi się tam gdzieś znajduje jakieś kurwa argumenty, że chuja, to nie może być tak, jak ty gadasz, bo to się nie uda. Chodź, tędy chodź, chodź, idziemy jeszcze. Jest za ładnie, żeby tam do domu już wracać. Ja wiem, czemu do domu chcę iść, bo tutaj kupiła piłkę i ta piłka została i ona ma we łbie, że ta piłka tam leży w ogródku i tęskni za nią. Ona tak ma. Mówię, czasami to nie dzieje się zawsze. Czasami jestem załamany tym, że coś jakoś tak kurwa mi przeszło, a potem się okazało, że to w ogóle inaczej powinno być niż... Nie no, zaraz.